Witam Was wszystkich na kolejnym filmie z budowy Ursusa. Dzisiaj zajmiemy się numerem piątym i szóstym razem. Tutaj będziemy mieli takie bardziej detale. Ja to sobie zaraz odpakuję. W innym stylu będziemy kręcili dzisiaj filmik, dlatego że yy, będę robić raczej zdjęcia albo krótkie takie filmiki jak teraz i pokazywał, a nie będę składał na bieżąco. To wynika z, z tego, że boję się trochę o to, czy będzie wszystko dobrze widać. Tak czy inaczej mamy piąty i szósty numer. Ja to zaraz odpakuję i pokażę, co jest w środku. Pierwsza taka nowość, którą widzimy tutaj po odpakowaniu z tej takiej pierwszej folii, to jest to, że opakowania z tymi częściami trochę się zmieniły. Mamy taką saszetkę, tutaj widać jest naprawdę całkiem sporo takich drobnych detali, które są oczywiście również bardzo ważne. Mamy takie szczególiki, zawiasy, śrubki, tutaj są, jest łańcuszek. Mamy, jeszcze nie wiem co to jest. No i inne, inne elementy. Zobaczymy, co jest w gazetce. O, tutaj jest żelazny koń pociągowy i artykuł na kilka stron. Galeria Ursusów. No i nasza instrukcja. Tak, co to jest w ogóle? Pokrywa osłony silnika. Zamek. Jeden i drugi, zawiasy. No i śrubki mamy. I tak to wygląda. Ja sobie poskładam w takim razie tę pokrywę. Pokażę, jak jest ta pokrywa bez montażu w Ursusie i jak ona będzie wyglądać już po zamontowaniu do całości. Także zaraz się z wami widzę. No i taka pierwsza rzecz teraz przy składaniu tego elementu. Yy, zacznijmy od tego, że elementy są tym razem akurat plastikowe. I tak, yy, tutaj mamy część górną zamka i część dolną zamka. Ją należy połączyć wkręta, wkrętem. I taka moja uwaga, postarajcie się, żeby to nie było zbyt mocno skręcone, ale też żeby nie było zbyt słabo skręcone, dlatego że to jak to skręcicie, to z takim oporem to będzie się poruszać. Ja za, na początku y, skręciłem trochę za mocno i ledwo co to się poruszało, a wiadomo, zamek raczej powinien się trochę poruszać, a jak trochę popuściłem, to zaś y, trochę za bardzo to chodziło, więc znowu trochę dokręciłem, wyregulowałem, krótko mówiąc, i, i obraca się tak, jak powinno być. No i teraz właśnie y, te zawiasy mam poskładane.
Tutaj one są wykonane z takiej cienkiej blaszki i zaraz montujemy to wszystko na traktor. I tak właśnie sobie zamontowałem tą pokrywę. Tak to wygląda. Otwiera się i zamyka. Też przetestujmy sobie, czy, czy ten zamek naprawdę działa. O! No, teraz się nie otwiera. Tak to wygląda po złożeniu. Wybaczcie trochę tutaj ten... O! Dalej Ursusie. Tak to wygląda teraz. I jeszcze od spodu. Tutaj są te nasze zawiasy. Dobra, i to by było na tyle z numerem piątym. A ja siadam do nagrywania y, numeru szóstego. Myślę, że zrobię z tego dwa osobne filmy. Także do zobaczenia w następnym filmiku i biorę się do dalszej pracy.